Nasze dzieci stwierdziły, że to najlepszy hotel, w jakim byliśmy, więc jeśli zastanawiacie się, gdzie wyjechać na rodzinne wakacje, to wasz problem został rozwiązany. Złoty Groń w Istebnej znajduje się na szczycie góry, co daje gwarancję pięknych widoków. Pokoje są przestronne, klimatyczne i nowoczesne. Na dzieci czeka tutaj sala zabaw, małpi gaj, sala gier oraz plac zabaw. W hotelu macie dostęp do basenów zewnętrznych, wewnętrznych, sauny oraz jacuzzi. Codziennie rano czeka na Was śniadanie w formie bufetu szwedzkiego, które opiera się w dużej ilości na produktach regionalnych. Na terenie hotelu znajduje się karczma, która serwuje dania tradycyjne. Ale największe wrażenie zrobiła na nas restauracja Złoty Groń z autorskimi, nowoczesnymi przepisami. Dania zachwycają smakiem zarówno małych, jak i dużych. W restauracji możecie miło spędzić czas podczas pięciodaniowej kolacji degustacyjnej. Cudowny klimat, piękne widoki, malownicza okolica, niczego Wam tutaj nie zabraknie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba.